בוקר טוב, אומן. בוקר טוב, אומן. בוקר טוב, אומן. בוקר טוב, אומן. אומן, אומן, ראש השנה, אומן, אומן, ראש השנה, אומן, ראש השנה.
Naszym gościem jest Krzysztof Kopczyński, reżyser filmu Dybuk. Rzecz o wędrówce dusz. Ten film otwierał tegoroczny festiwal krakowski. Spróbujmy trochę wytłumaczyć widzom tę skomplikowaną historię, tereny Ukrainy i miejsce, gdzie działali słynni cadycy, tak?
Tak, film został nakręcony w Humaniu i w Bracławiu na Ukrainie. Humań to jest miasto położone w połowie drogi między Kijowem i Odessą, słynne z parku Sofiówka, wybudowanego dla żony Stanisława Szczęsnego Potockiego. I w tym miejscu jest pochowany ostatni wielki mistyk Izraela, Cadyk Nachman, który postanowił zostać pochowany na cmentarzu ofiar Koliszczyzny, tak zwanej rzezi humańskiej, która się odbyła w 1768 roku. Wtedy dwaj kozacy, Gonta i Żeleźniak, wymordowali tam tysiące Żydów i Polaków. Nachman obiecał, że każdy pobożny Żyd, który na jego grobie na Rosz Haszana, żydowski Nowy Rok, zmówi 10 psalmów, zatańczy i zaśpiewa, będzie zbawiony. I dlatego co roku przyjeżdżają tam tysiące chasydów z całego świata. O tym jest film.
<laughs> I ci Hasydzi śpiewają, ale oprócz takiego pozytywnego ich wizerunku jest też ten drugi, jak widzą ich mieszkańcy. I dochodzi tak naprawdę do konfliktu ekonomicznego, bo to nie chodzi właściwie o zderzenie różnych rodzajów wiary, tylko głównie o pieniądze też, tak?
No, tam oczywiście łatwo sobie wyobrazić, że jeśli przyjeżdża 30 tysięcy ludzi, jest to duży biznes. Samoloty, koszerne jedzenie, wynajem mieszkań, więc niektórzy z Ukraińców są z tego zadowoleni, inni uważają, że jednak Ukraina jest dla Ukraińców. I to rodzi konflikty. Ja bym nie powiedział, że to są konflikty wyłącznie ekonomiczne. One wynikają z historycznych przyczyn. I Gonta i Żeleźniak Są na Ukrainie przez wielu uważani teraz za bohaterów narodowych. Buduje im się kilkaset metrów od grobu cadyka Nachmana pomnik, który ma przewyższyć synagogę.
No właśnie, bo skoro Ukraińcy chcą stawiać pomnik, i to jest też jeden z elementów filmu, chcą stawiać pomnik tym dwóm postaciom, które dokonały rzezi Żydów, to jak wobec tego mają wokół tego funkcjonować ci Żydzi współcześni? To jest to napięcie między historią a trochę przyszłością też, jak to ma to miejsce wyglądać.
No to oni wymordowali Żydów i Polaków, dokładnie nie wiadomo, ile było tych ofiar. Ale Ukraińcy mówią, że nie czczą ich dlatego, że mordowali, tylko dlatego, że walczyli o niepodległą Ukrainę. To było w XVIII wieku, trochę inne kryteria do tej sytuacji trzeba zastosować niż współcześnie. Bardzo wielu Żydów na Rosz Haszana przyjeżdża tam wyłącznie ze względów religijnych, żeby poczuć aurę grobu Nachmana, żeby jakby przejść przez ten wąski most, który w judaizmie jest no, tylko drogą do innego, lepszego świata.
I to jest to, bo ja miałem wrażenie, oglądając Dybuka, że to jest trochę film złożony, powiedzmy, z trzech elementów. Znaczy mamy właśnie ten świat ukraiński, mamy ten hasycki, mamy ten trzeci element, który to spina. Czyli mamy konkretnego jednego bohatera, bo tu mówimy cały czas o grupach, którym jest miejscowy Ukrainiec, który przez lata dbał o cmentarz, tak? I czy to od niego zaczęło się wszystko? Czy to jego pan najpierw poznał, od niego zaczął pan kręcić?
Ja rzeczywiście poznałem go dosyć wcześnie i bardzo się z nim zaprzyjaźniłem. No, nad filmem pracowaliśmy 7 lat, więc tak, mieliśmy czas, żeby wszystko dokładnie rozpoznać.
7 lat.
Ale daleki byłbym od stwierdzenia, że zrozumieliśmy istotę tego napięcia. No, staraliśmy się. No, trzeba zauważyć, że to są sprawy, które są bardzo istotne dla współczesnego świata, gdzie konflikty niekiedy pojawiają się dlatego, że ktoś bardzo poważnie traktuje religię, a ktoś inny nie umie tego zrozumieć i docenić.
Powiedział pan, że 7 lat trwała realizacja filmu. To jest mniej więcej tyle, ile minęło od pańskiego poprzedniego filmu Kamienna Cisza, który był z kolei osadzony w Afganistanie. Czy to jest tak, że pana ciągnie w świat, czy raczej pewne problemy są w takich miejscach widoczne?
Interesuje mnie problem śmierci i odpowiedź na pytanie, w jaki sposób religia może pomóc w zrozumieniu śmierci. A więc można powiedzieć, że tematem Kamiennej Ciszy i tematem Dybuka są kwestie eschatologiczne. No, oczywiście można dochodzić do jakiejś prawdy poprzez film, też traktować film jako narzędzie komunikacji. Ja chciałem tak zrobić.
Ale czy te poszukiwania wynikają z tego, że ten nasz świat zachodni za bardzo wyparł sakrum i trzeba go szukać w związku z tym w Humaniu, w Afganistanie?
Trochę tak. Wielu moich przyjaciół z Zachodu, gdy pokazywałem im trailer Dybuka, mówiło: ci ludzie według nas są wyłącznie fanatykami religijnymi. Ich zachowanie niczego nie niesie poza właśnie fanatyzmem. Ja tak nie uważam. Sądzę, że warto jest się przyglądać światom wartości, które nie są naszymi światami, ale coś w nich może jest. Może warto coś stamtąd zaczerpnąć, a w każdym razie trzeba je szanować.
Ale czy też te światy w jakiś sposób pana uwodzą? Pan się dobrze czuje, będąc pomiędzy tymi cadykami na przykład?
No, ja jednak jestem gojem, a oni są Żydami, więc trudno im się ze mną zaprzyjaźnić. Ale zdarzało mi się z rabinami rozmawiać o mistyce Nachmana i oni byli zdumieni, że ktoś z Polski, nie Żyd, tą tematyką się zainteresował.
Pan jest też znany jako producent filmów, których pan wyprodukował dziesiątki. Czy to jest tak, że produkuje się filmy, a potem zaczyna się myśleć, rany, gdybym ja ten film robił i wtedy się zaczyna robić swoje filmy, czy jaka była ta droga?
No, ja zrobiłem Kamienną Ciszę przypadkiem, bo lecąc na zdjęcia do filmu Latawce do Afganistanu, przeczytałem w samolocie notatkę BBC o tym, że w wysokich górach ukamienowano kobietę podejrzaną o cudzołóstwo. A jeśli chodzi o Dybuka, no byłem z Kamienną Ciszą na festiwalu w Kijowie. Dowiedziałem się o tym, że grób Nachmana jest w Humaniu, więc pojechałem tam i zrozumiałem, że to jest miejsce, w którym coś na pewno się dzieje. I chciałem zrozumieć, co to jest. To było dla mnie ważne i dlatego zrobiłem ten film.
Krzysztof Kopczyński, Dybuk, Rzecz o wędrówce dusz. Dziękuję za rozmowę, a już za chwilę naszym gościem będzie Karolina Bielawska, poszukiwanie tożsamości w filmie Mów mi Marianna.
Dziękuję bardzo.